Cześć, witajcie w tym odcinku. Dzisiaj jest ze mną maniaczka zabawek. Pokiwaj.
Siemka!
No siemka, siemka. Dzisiaj będziemy robić pierogi z ciastoliny. Potrzebne będą, a maniaczka zabawek wam odpowie.
Dobra. Pierwsze.
Mów głośniej.
Ciastolina na ciasto do pierogów.
Widzicie, tu mam takie ciastoliny, już sobie odmierzyłam.
No i
Krzyczę, bo w tym odcinku mnie nie było słychać i muszę krzyczeć.
no i trochę nadzienia.
Uuu, nadzienie malinowe.
<laughs> Foremka do pierogów.
A ja mam oczywiście, poczekajcie, większą.
I nóż i widelec.
No. Mniam, mniam. No to tu mam nadzienie takie fioletowe, to zaczynajmy. Maniaczka zabawek już zaczęła, chociaż patrzcie, to chociaż ja wam kładziemy i dusimy. Mniej więcej może być nawet tak. No to niech najpierw maniaczka zabawek nam pokaże.
Ja już tu mam zrobione. Okej. Okay. I teraz biorę nadzienie.
Uuu, malinowe.
Biorę trochę mniej niż miałam założone. Dobra.
A maniaczka zabawek dzisiaj u mnie śpi i się znamy w realu.
Brawo. Dobra.
No bo się znamy w realu.
No. Okej.
I nie polecamy kanału.
Blok na cztery.
Nie! Bo oni to będą oglądać.
To wytniesz.
Dobra. Nie polecam kanału Wiki Dyzy ani Vlog na cztery kopyta.
Dobra, to...
Nie polecamy. Po, nie polecamy. Nie polecamy, tak? Nie oglądajcie.
No, dobra. No, już włożyłam i teraz zamykamy.
Głośniej. Zamykamy. Gdyby, powtarzam za ciebie, gdyby cię nie było słychać.
Dobra.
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 Dobra!
<laughs> No dobra.
Ale mi dużo ciasta.
Ej, zobaczcie, jakie wyszło takie, takie... Ble.
<laughs> No takie, takie ble.
No ble.
No ble!
No ble.
No ble!
I odrywamy.
<laughs> Wyciągnęłam pieroga!
Jula.
Myślę, że od początku powiedziałaś moje prawdziwe imię.
Co?
Powiedziałaś moje prawdziwe imię!
No co, ja mam prawdziwe imię Magda, no. Chyba nie będę ciebie mówić maniaczka zabawek. To maniaczka zabawek jeszcze raz robi, a y, ja już zaczynam i... A nadzienie. O kurczę. I <clears throat> zamy...
To taki mały zrobiłaś ten pierog.
Co no? I zamykamy. Zamy... Trzeba, czekajcie, trzeba to nogą zrobić. Poczekajcie.
Ja ci... Już.
Maniaczka z, by... Maniaczka z bułki jest taka przyjacielska. Dopóki się nie bawi z vlogiem na cztery kopyta.
Ej, dobra, ale ja już nie chcę tego nożem. I, ober... I obrywamy boki! Maniaczka Zabawek już się zabiera do roboty. <laughs> Ma wielki zapał do tego, a my w tym czasie otwieramy. Poczekaj. Coś mi nie wypaliło, więc jeszcze raz. No to jeszcze tu. Ale fajny Julce wyszedł.
To jest taka bułka do tego.
No i otwieramy mój pierożek. Mmm, to sąsiedzi <laughs> krzyczą, jeśli słyszycie. No i widzicie, mamy takiego pięknego pierożka.
Pokaż też mojego.
Twój jest trochę mały, ale także ładny.
Dobra, to pierw pokażemy, jak ja go jem.
No dobra, najpierw pokażemy, jak Maniaczka Zabawek go je. Ale mały, co to? Aha. I kroimy. Pamiętajcie, że tego nie wolno jeść, bo to jest ciastolina. Ej, fuj, czy to, ty to polizałaś?
Co tam? Mm.
To jest trujące.
Ble.
<laughs>
Dobra, D D D D jest pyszne. Dobra, tutaj jest nasz pieróg.
To teraz mój. Musisz mi podtrzymać.
Dobra.
Niam, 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 niam. Najpierw pokażę wam, jak się kroi. Mhm. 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 A Maniaczka Zabawek tak w ogóle dzisiaj u mnie śpi. No i...
Dobra, to my już mamy to pokrojone.
No nie, czekaj, dobra. Jemy. Mhm. Nie no, to miało być na jeden wielki widelec ten pierog.
Pierog.
Pieróg?
Pierog!
Pierog.
Pierog!
Ojeju, no. Niam, niam, niam. Dobra, koniec tego odcinka i zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye, bye! Pięć minut później, bye, bye. Pięć minut później, bye.